Uwaga odbiorcy gazu i administratorzy budynków. Operator i dystrybutor gazu ziemnego zawiadamia, że nastąpi kontrolne przewonienie gazu ziemnego w terminach 26-30 października, to jest za około 2 tygodnie, w miejscowości Tyrowo i w miejscowości Samborowo. W Ostródzie temat dotyczy ulicy 11 listopada. W wyniku przewonienia dostarczanego gazu na instalacjach domowych mogą ujawnić się nieszczelności, o których należy niezwłocznie powiadomić administratora budynku lub dystrybutora gazu pod numerem telefonu 509 817 595 lub w godzinach od 7 do 15 pod numerem telefonu 22 488 73 18. Czytamy na stronie gminaostroda.pl.